No.
Jezus.
Cześć, króliczku.
Czekaj, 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 najpierw tak ładnie przychodzę. No, chodź ładnie.
I jemu tak ząbek rośnie krzywo, tak?
No. Czyli ma taki krzywy, wiesz, no to nie wiem skąd to jest, gro, ko, pies króliku właśnie to ma, nie? Wadę zgryzu. I na przykład jeden ząb rośnie tak. On jeszcze górę ma też, czy nie? Bo nie pamiętam.
Tak, do góry ma tam do...
I górne zęby też ma tak, wiesz.
W drugą stronę.
I można zęba przyciąć, po prostu jak się pazury przycina, nie wiem, w ten sposób? To?
No przycinamy właśnie, pani przyszła po to, żeby przyciąć, nie? My po prostu przycinamy mu, no.
Jakie zwierzęta jeszcze do pana przychodzą z właścicielami? Psy i koty to oczywiste, króliki jak widać.
No psy i koty, króliki, chomiki, no wszystko to, co ludzie trzymają w domu, nie? To wszystko to...
Krokodyle, węże.
No nie, no krokodyle węże to nie.
<laughs>
Tego jeszcze z tym się jeszcze nie spotkałem. Ale gro to tylko psy, psy, koty, no króliki. O i na przykład ten króliczek, no poczekaj. To co, obetniemy mu, obetniemy mu to pazur. Obetniemy mu tego ząbka. Ale co, przyciągnij go pani, nie? No.
Boję się te, te, te u góry, że mu do gardła wejdą.
Tak, bo to widzisz, ten rośnie na zewnątrz, to pół biedy, ale jest tak, że rosną te górne, rosną tak pod, pod podniebienie, nie?
Rozumiem. I mogą zrobi- zrobić krzywdę.
Wrastają w podniebienie, tak, i zrobić wtedy krzywdę, nie? Leciutko. On chodzi pani po dworze, czy nie? Nie chodzi.
Po dworze? Nie, nie.
A na balkon?
Nie. Na balkon też nie, boję się, że wypadną.
A na którym piętrze pani mieszka?
Na drugim.
No to nie. Ale na balkon, wie pani, chodzi o to, żeby zaszczepić je, bo czasami są e, choroby takie, pomór i myksomatoza. Nie wypuszczać je nawet na balkon.
A to ja ich nie wypuszczam.
No.
Za bardzo.
Bo czasami jak są dzieci, biorą e, króliki, wie pani co, na, jak jest lato, ciepło, na trawkę na przykład, nie?
Nie biorę, nie biorę, nie mam takich dzieci.
Nie brać na trawę, bo wtedy e, ten, e, mówię, to komary przenoszą te choroby.
<laughs> Pomysł mojej córki po studiach. Poszła do pracy, mamie podrzuciła.
Mama porzuciła.